Cześć, witajcie, z tej strony HakerJP1 i dzisiaj nagrywamy Slendera. Tak. Wiem, że jest to gra z typu horrorów i jest w tej grze człowiek, który porywał małe dzieci i wprowadzał je w trans i z ofiarami Slendera nie wiadomo, co się z nimi działo. No to zacznijmy. Jest godzina 20:19, więc... Ale w sumie jest zima, więc to może tak. Graficznie, jak widać, standardowy horror grafika. Można zgaszać latarkę dwoma przyciskami, F i lewy przycisk myszy. Chodzisz W, A, S, D. Tak. Nie ma podskakiwania, jak na przykład w Slendytubbiesach. Slendytubbies. I przepraszam, że się dość zapuściłem na moim kanale YouTube. Dlatego, ponieważ nie miałem czasu nagrywać. Zrobiłem dwa intra. Jedno jest odnośnie Battlefielda 4, którego sobie zakupiłem, a drugie jest odnośnie Battlefielda 3, którego również sobie zakupiłem. I jeszcze myślę nad jednym intrem do Battlefielda 2. Tak, zwykły Battlefield 2, bez Bad Company, bez Wietnamu. Myślałem, że można to nagrać, to jest dość tania gra. Więc... No więc tyle. Jezu. Lol, lol.
Grafika, jak widać, w niektórych miejscach jest niedopracowana, ale jak na taką grę prostą, może być. Najprawdopodobniej na moim kanale YouTube również za jakiś miesiąc możliwe, że znajdziecie Slender Arrival. <clears throat> I w opisie filmu piszcie, jakie horrorki chcecie w następnych odcinkach. I napiszcie, czy również chcecie intro do horrorów. Więc napiszcie w komentarzach. A i zrobiłem sobie większy limit, że nie muszę nagrywać tylko 15-minutowych. Więc no, Slendera postaram się nagrać dłuższego, więc oglądajcie. Spróbujemy może przejść Slendera w tym odcinku i zobaczymy, co się stanie. Bo szczerze mówiąc, grałem w Slendera na telefonie. Kiedyś była taka aplikacja w sklep Playu i pobrałem ją. <clears throat> Dobra. Grałem sobie w Slendera dość długo. Dlaczego długo? No, mam już długo, długo Slendera na komputerze. I wiem mniej więcej, gdzie mogą być kartki, więc drzewa jakieś w tym, tutaj gdzieś może będzie. Kiedyś gdzieś tutaj była. O, tu jest. Ways, watches, no eyes. Mhm. Pierwsza karteczka, już wesoła muzyczka oczywiście. Jakby inaczej. Tam coś widzę, ale nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Czyżby to kartka? Nie.
O shit. Lol, auto. No, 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 no. What the fuck? Druga karteczka. Może akurat uda nam się przejść Slendera. No powiedzmy, że mamy jedną próbę, bo bez sensu jest chodzenie tak non stop po jednej, dwóch karteczkach zbierania. Wstawię chyba link do pobrania, gdzie można pobrać Slendera. Sobie zagrajcie. A, i mam nowy mikrofon, ponieważ stary mi się zepsuł. Znaczy nowy, stary mam w sumie taki ten, ale tym, z którym... What the fuck? Tego się naprawdę wystraszyłem i nie pierdylcie mi w komentarzach, że to nie było straszne. Spierdzielać. Zawał. Prawie miałem zawał. Shit, shit, nie widziałem go, ale mniejsza, mniejsza. Ja. Nie, dobra, dobra. <clears throat> O pierwszej w nocy nie zamierzam grać w to. To jest zjebana gra. No naprawdę ciekawa mapka. Ale jest tu rendering, że się pojawia mapka tak jak idę, to tam się pojawiają te elementy, gdzie muszę dojść. O, kartka. Drzewka i Slender, lol. Trzecia karteczka. Już. Miła, naprawdę miła, nastrojowa muzyczka.
Fajnie. Nie. Co to jest? Follows. Czwarta karteczka. Dobrze. Trzeba uważać. Już jest połowa sukcesu. Ja jakbym był w tym lesie, to po prostu nie wiem. Jakbym znalazł jedną karteczkę, bym sobie ją wepchnął do buzi i bym się udusił, bo bym kurna nie wytrzymał psychicznie z takim po prostu fajnym człowieczkiem. No oczywiście. Miła. Miła mapka znaczy. Znaczy miła mapka, miła gra. Nawet. Fajnie. Można sobie pograć tak. Zrobić sobie wyzwania. Żeby przejść sobie do Slendera. Ogólnie jest dość ciężko. Jak się nigdy nie grało wcześniej. Za pierwszym razem na pewno nie wygracie. A przynajmniej mi się tak wydaje. Przynajmniej ja tak nie przeszedłem za pierwszym razem, ponieważ no, nie wiedziałem, co robić. Myślałem, że Slender jakoś tak inaczej jest. Fuck. Dobra. Jakieś dziwne, duże drzewo.
Czyżby domek? No. Tutaj chyba już byłem, ale wejdźmy, wejdźmy, zobaczmy, co jest w środku. Może akurat jakaś kartka. Przepraszam, że tak z góry przepraszam, że tak się zatrzymuję co chwilę. Ale po co mi się ręce trochę tak. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, o co tu chodzi. What the fuck? To jest jakiś labirynt? Nie, da się wyjść. Muzyczka już od pierwszej kartki była wesoła. <clears throat> Więc za muzykę tej grze naprawdę daję piątkę. O kurcze! I nie mówcie mi, że to nie było straszne. Spierdzielaj, dziewczynko! Zapitalaj! O shit, on tam jest. On tam jest. What the fuck, to idź! Biegać jej się nie chce, ja bym tak zapitalał. Znowu jakieś wielkie drzewo. No. Shit, jestem. Dobra. Nie wiem, jak będzie w filmiku z dźwiękiem, więc dźwięk postaram się... O, tu będzie chyba kartka. Nie wiem, jak będzie w filmiku z dźwiękiem, więc postaram się dźwięk dostosować, bo mam nowy mikrofon i nie wiem, jak on się sprawdzi w nagrywaniu. Kurcze! Zapitalaj, zapitalaj. No szybko! No Jezu, Slender jest za nią, ale nie no, idzie wolniutko. What the fuck, what the fuck, co to za muzyczka? Nie pierdzielę, ściągam słuchawki, ja. Kuźwa, Dostałem zawału. Naprawdę dostałem zawału przez tą grę. Grze na straszność daję 5. Albo nie. Tej grze na straszność daję jej 4+. Bo jest ona tak zryta, tak można się, jak jesteś naprawdę... Nie podchodzisz do tego, czyli że o, fajnie, fajnie, o, Slender, jak fajnie. Jeśli idziesz do tego tak jakby cię na to, no to nie no. Grze daję 4+ i po prostu pierdzielę to. Nie gram w to, odinstalowywuję. A może to zostawię i nagram jeszcze jeden odcinek, bo ja nie wytrzymuję. Nie wiem, co to są jeszcze za fajne rzeczy. Aha. Co ja wcisłem? Co ja wcisłem? What the fuck? What the fuck? No dobra, mniejsza, zobaczmy. Aha, dobra. To ja zamykam ogólnie Slendera, chyba już. A, tylko co to jest? Co to jest? Kredyt wcisnąłem. No dobra, no to komentujcie, subskrybujcie. Cześć i na razie. Siemka.